Z góry przepraszam za głos dzisiaj, ale jestem totalnie chory, nie? I to w lato, jak skończony debil, nie? 30 sierpnia o godzinie 10 pojawiła się nowa aktualizacja, która waży około 1 giga. I co ważniejsze, ta aktualizacja ma uratować Fortnite. Rzekomo, bo ostatnie update'y nie wyglądały za dobrze. I właśnie z tej okazji mam dla was prezent. Najszybszą klawiaturę na rynku wartą 1000 zł. Oczywiście, jeżeli chcielibyście go zgarnąć, to wystarczy zostawić łapę w górę. W tym momencie zasubować kanał z dzwonkiem tam na dole, wpisać kodzik JACOB w sklepie Fortnite, a w komentarzu tam na dole napisz, jaki jest twój ulubiony item w Fortnite i dlaczego. Lecimy. Tryb Battle Royale solo graj. Uwaga, uwaga, czy cokolwiek zmieniło się na mapie? Czekaj, co? Coś małego, ale nowego. Tylko czemu znowu tutaj? Broń, broń, gdzie jest broń? <clears throat> Serio? Skrzyneczka. Mam plecy. O kurde, miałem plecy. Złoty PM. Kolejny chłop. Albo mi się wydawało, albo tutaj jest nawet dwóch. Dzięki, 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 dzięki. Trochę nie kumam, co się tutaj zmieniło, bo jakby chyba taka miejscówka istniała, nie? Tylko wcześniej to była jakby jedna z kilku opcji. A teraz, o nie. O nie, jednak nie. Jednak trzeba się skupić, ale dostał. Nie no serio, jestem prawie pewny, że na tej chacie kiedyś lądowałem. Co jest? Kotwice lecą. Gościu. Matek w grze. Dach. O w dupę, o w dupę. Ile tutaj jest ludzi? Jeden padł. Drugi jakiś krzaczor. Trzeci na plecach. Beczka. Uspokójmy. Nie no, mordo, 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 mordo. Po co? Mi tutaj nie chodzi o to, żeby jak najwięcej zabić, ale jak najwięcej zobaczyć. Pan krzaczek akurat się napatoczył. I jeszcze jeden ziomeczek. Drzewo, drzewo, walnij go, co? On spierdziela. Ty, mordeczko, masz może coś nowego? Okej, okej, rozumiem, jesteś dobry, okej. Schodzę, on otwiera, dostaje bombę i drugą i nie ma nic nowego. Gdzie są spazy? Strefa. Spadam, spadam, spadam w dupie ze spazami. Spokojnie właśnie dostałem info od tajemniczego informatora, że spazy za chwilkę zobaczę. Nie do końca rozumiem, co znaczy za chwilkę. Tutaj raczej bez zmian. Kolaps. Chłop przeżył, nie przeżył. W międzyczasie, jak tak sobie tutaj siedzę, to uwaga, kolejna ciekawostka, mianowicie ta miejscówka, na której byłem, kiedyś na mapie tutaj była oznaczona drzewkiem. Podobnie jak ta część na Cichej Cieśninie, to coś przy kamienistym kinie, kanion kamienic. A od teraz te wszystkie miejscówki są stałe. Na Tilted skończyły się wszystkie remonty. Faktycznie, już cała chata jest zrobiona. A ja mam jakiegoś ziomeczka, który ma może mojego ukochanego spaza. Okej, okej. I see. Dawaj, dzięki. O, aug. Nie wierzę. Czy wy to widzicie? Fortnite ma totalną bekę i stworzył sobie skina, który ma na koszulce Dead Game. Kto na to w ogóle wpadł? Nie wiem, ale <laughs> lecimy dalej. Za drzewkiem, na spokojnie, superancko, jak kiedyś w parku. Kurde, piwko w parku na nielegalu, to były czasy. Mam plan. Kradnę, stawiam i oprócz tego, że się leczę, to sprawdzam, czy nie ma jakiegoś nowego mityka. Nie ma. Oho, ale tu jest ziomek. Tu jest ziomek, który do mnie strzelał. Kolego, halo, kupujemy ręce. Kolejny fight. Za chwilę będę miał dla was kolejną ciekawostkę.
Mordo, mordo, gdzie ty lecisz? Stój. On ma... Zero. Mianowicie nie wiem, kto z was kojarzy tą miejscówkę, którą w tym momencie widzicie, ale jak możecie zauważyć, w lekko odmienionej formule pojawi się ona wkrótce w gierce. Halo, Spazik? Mordeczko! Dawaj! Pyk! Spazik, spazik? Nie. Top 3. Co ci goście w ogóle tam kminią na dole, nie? Jakieś skoki dziwne robi. Aha, to w ogóle jeszcze nie wszystko, bo za niedługo w grze pojawi się ta wyspa. Czekajcie, bo ziomek mnie tutaj kąsa. W sensie w ten sposób tą wyspę mają zmodyfikować. Dawaj, super. To latanie powinno być zakazane. Nie, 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 nie. Kolego, chillujemy. O w dupę. Uspokój się. Pyk! Ja mam wina, ja mam wina. 100% win. Hello? Nie, nie mam wina. Co jest? Lecę do góry, zrzucam go. Mam wina. No co? Ile jedna osoba może przeżyć? No co jest? Zgiń. Zgiń w zonie, proszę. Proszę. Dziękuję. Spazy o 14? Aha, drugi update. Jakby to jest pierwszy i o 14 jest drugi. Czyli spazy i nowe itemy poznamy dopiero za chwilę na trybie, na który wiele osób czeka.
2 hours later.
Arena końcówki gry. Dokładnie 0 punktów. Graj. O nie, ja gram duo. Trio. Ty, o co chodzi? Normalnie mogę chłopów pałować w lobby. I punkty dostaję? Jazda, panowie, dusimy, dusimy. Nic nie rozumiem. Dawać, dawać, dawać.
Kraka ma. Dobrze.
Dobrze.
Ja pierdzielę, ale potęga.
<laughs> Plus. Dawaj, pomagam, pomagam. Ładuj go, ładuj. Leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Króciutko, króciutko. Nie no, serio? Co to jest w ogóle za tęcza? Dawaj, dawaj, detonacja. Mam white. O kurde. Starcie. O wszystko. Dawaj. Kasujemy go, kasujemy, leży. Jeszcze jeden. Ja umrę, ja umrę. Nice. Czemu on się respi leci nam znowu na głowę? O co tu chodzi? Darmowe farmienie punktów. Kolejny raz ten sam ziomek. Leży. I znowu. Jeszcze jeden. I jeszcze jeden. O. Ostatni.
O.
Oho. Jeszcze w ogóle PD się tutaj farmi. Aha, jesteśmy w dwójkę.
No i wywaliło.
A co jak wyjdziesz? Siema.
No siemano.
Zostałem sam z 10 fragami. O co tu chodzi? Dobra, ze dwójdę po herbatkę. Póki ten tryb nie działa, to zobaczcie w ogóle, jakie itemy udało mi się znaleźć na normalnych gierkach. Scar z tłumikiem, PM z tłumikiem, ta Shadow Bomba, jeszcze jakaś bańka osłona. A dodatkowo może uda mi się wydropić spaza, bo tak owy już powinien być w gierce. Chyba nie, nie? Chyba na pewno. Ale gówno. Ziomy, dojazd. Ten PM jest beznadziejny na blisko, przysięgam, już Scar jest lepszy. Bańka osłona, pop na blisko. Dostał dużo, ma zero, ja też. Leży. Bańka osłona znika, daje drugą. To? Akurat to jest OP. Złoty Scar. Top 5.
Chłop leci. Au. Kolejny ziomeczek na górce. Jezu, ten Scar jest zarąbisty. Oho, top 2. Ślizg. Bomby. Taktyczna osłona. Ciekawe, czy drzewo odbija się... Tak, od osłony. Podjazd na blisko. Malutki parkour. Ty, chilluj tam. Nie próbuj. Nie prób. Co jest? Ucieczka, bańka i kończymy zabawę. Kończymy. Pyk, pyk, pyk. Let's go! Ej, szczerze? Ta bańka na no-buildzie to jest game changer.
Kto pytał? Nikt!
Skupcie się, bo jeszcze podobno zlikowali nowego mityka. Dobra, mamy jakiś młotek, który wygląda jak młot Tora i miecz. Ale w ogóle jakieś szybkie ruchy da się robić. Ty, ten miecz też jest spoko. Okej. Ostatecznie Epic Games dopiero po północy naprawiło Late Game Arena. 3, 2, 1 i lecimy. W ogóle zobaczcie, co mam w ekwipunku. Mam Skara. Wrócił do gry Scar. Lądujemy boksik i chłop mi w ogóle wskakuje do boksa. Nie wiem, co się dzieje. Jakoś chyba średnio wie, co jest 5. Tu jest ich za dużo, mordo. Czekaj, czekaj. Dobijamy. Wychodzimy, chillujemy. Coś nowego, coś nowego, coś nowego. M4. No tak, jest Scar. Jest też M4, to akurat ma sens. Zobaczmy, jak laseruje Scar. Nie, Scar jest zarąbisty, Scar jest zarąbisty. Kolego, kolego, co masz? Co masz dla mnie? Nie wiem, ktoś mnie dojeżdża. Ty, mordo, dawaj, dawaj, otwieraj się. Wchodź w niego. Ty masz spaza. Chodź. Nie trafiłem. Trafiłem. Spaz. O Jezu, czy widzicie ten lód? Petardinho, petardinho. Rotajcik do strefy. Pyk, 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 pyk. Zostałem tarperem drużynowym, super. Tu mam chłopeczka. A chłopeczek ma 0. Co ty robisz? O, w dupę. Niedobrze. Są goście, tak? Tak. 0 ma. To są chyba 190. Lecę do strefy. O, w dupę. O, w dupę. I można powiedzieć, że chilluje. Kolejny gościu dostał. Przypał. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Kto tak robi? Mordo. Masz 0. Dosłownie leży. O, w dupę. Strefa. Rotujemy, rotujemy, rotujemy. Na spokojnie. Chłop koło mnie ląduje. Chodź tu. Co jest? Ten ziomek skaka. Ma 0. Totalne. Co jest? Nie, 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 nie. Powalony. Top 3. Dobijamy. Matsy. I teraz muszę odbić jakikolwiek sposób high ground. Chodź tu. O nie, to jego. Nie jest dobrze. Wszystko jego. Wszystko gościa. Skoczył na dół. Skacze za nim, skacze za nim, skacze za nim. Puf. Mordeczko. Chyba nie wiemy, co się dzieje, co? Spazik, spazik. Gdzie jesteś? Jesteś tutaj. Jesteś w boksie. Mamy to, dobra. Late Game Arena? Late Game Arena jest zajebista. Spazy są zajebiste, skary są zajebiste, wszystko jest zajebiste.
Babciu, to jest zajebiste!
Podmianeczka 200, co? 180? Aha, to nie bije 200. Headshot snipa? To bije 275. Chodź tu. Leży znowu. Pyk, ma 0.
Leży. Raz. Dwa. Coś nowego? Infantry. Karabin piechoty jeszcze wrócił. Zone. Zobaczmy, czy to też jest takie dobre, jak było. Oczywiście, że tak. Proszę, żeby Epic przywróciło więcej takich itemów do gry. Bo to jest totalnie god. Jeszcze coś nowego. Tak, charge! XD. Zone. Chłop na haju. Dead. Charge, charge, charge. 10. Super. Leży. Super. Strefka. Gdzie jest ostatni ziomek w krzaku? Nie, nie wiem. Na górze. Pyk. O w dupę. Kolaps. Leci. 140. Halo, kolego, bo ja to mam... Charge'a, jakie dobre itemy wróciły. God, przysięgam God. Wydaje mi się, że jeżeli oni to przywrócą w normalnej grze, to naprawdę Fortnite... Siup.